Hej wszystkim, witam Was dzisiaj w pojedynkę. Mar niestety jest chora yy, i oczywiście przede wszystkim życzmy jej jak najszybszego powrotu do zdrowia, ale postanowiłam, że nie zostawię Was bez filmu. Yy, I jak już widzicie po tytule, dzisiaj taki przegląd mojej szafy, ale w kontekście świątecznych stylizacji. Mam nadzieję, że ten odcinek okaże się być dla Was przydatny, może inspirujący, albo może po prostu spędzicie miło ze mną czas. Zapraszam, nie przedłużam. I to jest moja pierwsza propozycja. Myślę, że dzisiaj ogólnie, tak jak u nas w szafach na co dzień, będą rządziły polskie marki i to te, które dobrze znacie. Jest kilka nowości, ale są też ubrania, które mam już od jakiegoś czasu i które, jeżeli oglądacie nasze filmy modowe, to pewnie będziecie kojarzyć. I ten zestaw nazwałabym bardzo klasycznym, bo jak widzicie, jego podstawą jest biała koszula, ale też oczywiście nie byle jaka, bo bardzo wyjątkowa. Jest to właśnie nowość marki by Design, bo faktycznie jest to koszula, która ma bardzo klasyczny model, ale dodatkowo ma takie zdobienie w formie takiego ala żabotu, czy też takiej po prostu, jakby, jakby to nazwać, takiej falbany wzdłuż y, guzików. Żeby Wam to określić, oczywiście Wy dobrze widzicie, co to jest. W każdym razie jest to koszula, która jest bardzo klasyczna, ponadczasowa, ale właśnie bardziej unikatowa. I do tego, jeżeli chodzi o dół, to również spódniczka też jest by design i to jest absolutny klasyk, czyli spódniczka w wersji mini, choć też nie za krótka, żeby wiadomo, właśnie na takie spotkania rodzinne nie było to zbyt wyzywające, z delikatnym rozcięciem i no jest to taka po prostu klasyczna, piękna spódniczka, która w ogóle dostępna jest w dwóch kolorach. Ja akurat postawiłam na szarą, ale na stronie jest jeszcze czarna, więc jeżeli totalnie chcecie postawić na klasykę, to taka czarna mini to jest coś, co zawsze w Waszej szafie się sprawdzi. Jeżeli chodzi o buty, to są z zeszłego roku i to jest Marco Shoes, kozaki, kozaki, oficerki, które są też bardzo klasyczne i myślę, że będę miała je lata, bo nie noszę ich codziennie, a są naprawdę bardzo porządnie wykonane. No i do tego wszystkiego dodałam trochę koloru. Koloru w postaci tego pięknego swetra marki Ansin, bo jak wiecie, mimo że marka Ansin to jest królowa basiców, e, król, królowa basiców, bo faktycznie stamtąd mamy wspaniałe long sleeve, golfy, czy też po prostu koszulki, t-shirty. To jest klasa sama w sobie i jakość level hard. Natomiast w tym roku, w tym sezonie wyszli też ze swetrami w swojej ofercie i są cudowne. Obie się, że tak powiem, w nich zakochałyśmy. Te paskowe już dobrze znacie, więc dzisiaj tylko przypominam o tym pięknym, z dużym dekoltem w serek, który właśnie dodaje takiej elegancji. Trochę bym powiedziała takiego hmm, Nie wiem, czy nie nazwałabym to jakimś takim uniwersyteckim stylem, jeżeli chodzi o połączenie koszuli właśnie z takim swetrem, tak trochę mundurkowo, ale bardzo elegancko. No i właśnie ten kolor, który tę szarość, biel i czerń troszeczkę mm, wyróżnia, odróżnia. W ogóle on jest tak wspaniale jakby zrobiony, uszyty, że widzicie, on sam przepięknie pracuje, przepięknie się układa. No jest to naprawdę um, wspaniały e, gatunek um, i materiał, który jest, jeżeli dobrze się nie mylę, sprawdzę, ale potwierdzę, merino w stu procentach, bo tamten był chyba bawełna, tak, to jest merino, więc no to też jest dodatkowo coś, co oddycha, czyli materiał, w którym po prostu czujemy się dobrze. Także taka jest moja pierwsza propozycja, dość klasyczna, ale mam wrażenie, że będzie pasowała wielu sylwetkom i dajcie znać, co myślicie. Kolejny outfit to ponownie połączenie szarości z niebieskością. Nie wiem, jak coś tego niebieskiego pojawiło się w mojej szafie zdecydowanie więcej w tym sezonie. Ale jak widzicie, tym razem postawiłam na cygaretki i to jest w ogóle Bershka i jakieś sześć lat temu znalazły się one w mojej szafie, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo stary zakup. Jeżeli chodzi o buty, tak już zaczynając od dołu, to jest to Kazar. No i jeżeli chodzi o to, co tutaj, to połączenie kolejnych dwóch uwielbianych przez nas polskich marek i zacznę może od golfu, ponieważ ten golf to jest coś, co myślę, że może się sprawdzić i może być świetną alternatywą właśnie do koszuli, jeżeli nie lubicie zbyt oficjalnego stylu, bo taki golf tak naprawdę pasuje do wszystkiego, bo i do jeansów. No a właśnie tutaj w wersji z tymi bardziej eleganckimi spodniami myślę, że wygląda właśnie też dość elegancko i ta piękna szarość to jest Eldar. To są też golfy z wiskozy, które polecamy już któryś raz. Jest to golf, który jest również w formie body, więc to jest super wygodne moim zdaniem, bo to to zapięcie w tym body też jest bardzo wygodne, ale faktycznie mamy pewność, że po prostu ten materiał nigdzie nie będzie nam się podnosić, będzie pięknie wyglądał, nawet jeżeli postawicie na przykład na mocno obciskającą, mocno obcisłą um, spódnicę ołówkową, bo myślę, że z takim, właśnie w takim wydaniu, na przykład jeśli jeszcze Wasze kształty są bardziej kobiece, to będzie wyglądało absolutnie cudownie takie połączenie właśnie golfa z taką spódnicą. Więc to, że ten golf jest, są jako body, myślę, że to jest ogromny atut. No i właśnie marka Eldar też nie jest droga, więc myślę, że to jest też ogromny plus i koniecznie zerknijcie, co jeszcze mają w swojej ofercie, bo ja dzisiaj nie pokazuję Wam, ale może chcecie postawić bardziej na koronkę, to tam różnych koronkowych bluzek, czy też podkoszulek, które też możecie do takiego kardiganu pięknie wyeksponować, znajdziecie milion. Koniecznie zerknijcie do opisu, pamiętajcie, że tam jest mnóstwo bardzo ważnych informacji, w tym kody rabatowe. A jeżeli chodzi o kardigan, to dobrze go już znacie. Nie wiem, czy ten kolor wrócił jeszcze do sprzedaży, natomiast no, marka More moi to jest coś, co też obie kochamy.
I nosimy już też od lat, więc jak najbardziej tutaj jakość też level master. Po prostu dziewczyny z każdą kolekcją przychodzą z czymś jeszcze piękniejszym, z czymś jeszcze bardziej wartościowym i jeszcze lepszym jakościowo. Pięknie wykonany. Jeszcze oczywiście materiały, które są bardziej naturalne. Tutaj raczej plastiku nie znajdziemy. Pięknie się układa, no i mam wrażenie, że właśnie fajnie przełamuje tę szarość, która jest jakby bazą tego outfitu. Teraz stylizacja, która jest moim osobistym faworytem, jeżeli chodzi o Wigilię. Myślę, że zdecyduję się właśnie na tę sukienkę marki More Moi. Bardzo klasyczna, kopertowa, w pięknym odcieniu e, takiej właśnie ciemnej zieleni, głębokiej zieleni. Myślę, że to jest fason, który będzie pasował naprawdę bardzo wielu sylwetkom, e, bo tak jak widzicie, moja dość prosta sylwetka dzięki temu paskowi zyskuje troszeczkę wcięcia w talii. Myślę, że całkiem pięknie ta sukienka też płynie i jakby wygląda w ruchu. Ma przepiękne detale w postaci takich lekko bufiastych rękawów. No a oczywiście myślę, że jest to najlepszy fason, szczególnie dla kobiet właśnie, które mają kobiece kształty, bo taka sukienka absolutnie Wam je przepięknie podkreśli. Myślę, że to jest bardzo klasyczny outfit w połączeniu właśnie z butami z pierwszej stylizacji, które też są po prostu wygodne i dość eleganckie, ale nie za wysokie. Myślę, że wiele z Was mogłoby na coś takiego postawić. Marka More Moi, jeżeli chodzi o sukienki, to naprawdę ma też ogromny wybór, bo możecie też właśnie pomyśleć o tym, jaką długość wolicie. Ja mam wersję krótszą, ale z tego co pamiętam, ten fason sukienki jest również dostępny w dłuższej długości. No i oczywiście w różnych kolorach, w różnych deseniach, bo z tego co wiem, nie są tylko jednokolorowe. Ale no to jest kolejna rzecz, która będzie ze mną absolutnie na lata, do której będę wracała i która tak naprawdę na właśnie świąteczną stylizację będzie pasowała zawsze, ale jak najbardziej tego typu sukienkę też możemy po prostu wystylizować na co dzień. Na przykład dodając sweter na wierzch, czy też kardigan i myślę, że spokojnie można w niej chodzić również na co dzień. Choć ja osobiście no, zdecydowanie rzadziej sięgam po sukienki czy spódnice, częściej na co dzień jednak sięgam po spodnie. No, także to jest, jest już kolejna propozycja i tym samym zdradzam was, zdradzam Wam, w czym ja pojawię się na Wigilii. Myślę, że mogę Wam właśnie pokazać spokojnie, jak tę sukienkę możemy wystylizować bardziej na co dzień, ale z drugiej strony to oczywiście też jest też podpowiedź, Co można założyć pod płaszcz, żeby ta sukienka wciąż się prezentowała, a żeby było nam cieplej. I tutaj pokażę Wam ten trik, ponieważ ten sweter jest zdecydowanie dłuższy i po prostu tak narzucony nie będzie prezentował się dobrze. I od razu mówię, że on też jest z More moi, z najnowszej kolekcji i wydaje mi się, że w ogóle te kolory ze sobą przepięknie grają. I do rzeczy, o tym triku już Wam mówiłam i na YouTubie, i pokazywałam go też kiedyś na, Insta-, na Instagramie w formie rolki, czyli potrzebujemy tak naprawdę tylko po prostu zwykłej gumki do włosów i tworzymy z tyłu po prostu pęk, który będzie nam później łatwiej ułożyć pod swetrem. Nie martwcie się, nie zniszczycie swetra. Zróbcie to delikatnie z wyczuciem i dzięki temu możecie go tutaj przepięknie wymodelować. Z tyłu, przez to, że ten sweter i tak ma dość mm, taką, jak to nazwać, luźną formę, może w ten sposób, ten pęk nie jest w ogóle widoczny, a Wy macie właśnie outfit, który po prostu Was grzeje, ale przy okazji wygląda naprawdę świetnie, kiedy po prostu bezpośrednio zdejmiecie płaszcz, na przykład idąc właśnie na święta w gości. E, tutaj też e, w tym swetrze mamy jakby powtórzoną tą opcję bufiastych rękawów, co mi się bardzo podoba i uważam, że jest naprawdę unikatowe i, e, i w ogóle wygodne do tego, żeby zagrzewać dodatkowo swoje dłonie. E, no i właśnie tak to się prezentuje. Widzicie, dzięki temu możecie absolutnie kontrolować sobie długość tego swetra. E, nie musicie się bać, że to się, że to, że to się rozwiąże, bo jest to dość stabilna opcja. Także tak prezentuje się ta sama sukienka kopertowa, ale właśnie w wersji ze swetrem. I ostatnia stylizacja, mam wrażenie, że w sumie najmniej elegancka, ale najbardziej nawołująca do zimowej aury za oknem, bo też tak naprawdę nie wiadomo na jak bardzo elegancki strój chcielibyście postawić. To jest coś, co ja na pewno założyłabym może nie tyle na Wigilię, ale na pewno na drugi czy na trzeci, na pierwszy czy na drugi dzień świąt. A jeżeli chodzi o ten outfit, to dobra, zacznę od spodu, dość zaskakująco, bo wydaje mi się, że to też jest bardzo fajny tip. I tutaj marka Eldar i taki long sleeve, który jest trochę taką bardziej właśnie pod koszulką, ale jest on w kolorze skóry i moim zdaniem, oprócz tego, że po prostu przepięknie i oprócz tego, że oczywiście przede wszystkim fajnie dogrzewa, jest to bawełna, więc absolutnie coś, co przy skórze jest bardzo korzystne, ale moim zdaniem to jest świetny mm, rodzaj właśnie garderoby, który na przykład może być mm, idealną propozycją, jeżeli Wasze swetry na przykład mają bardziej prześwitujący splot. Wtedy on tak naprawdę jest niewidoczny, ale oczywiście nie widać nam również bielizny, więc on naprawdę może się świetnie prezentować pod bardziej prześwitujące swetry, właśnie tak jak wspomniałam. Mm, a z drugiej strony Pod tak naprawdę każdy rodzaj garderoby, żeby nie było absolutnie wątpliwości, że nic spod spodu nie prześwituje. A z drugiej strony oczywiście właśnie potrzebujemy na pewno coś pod sweter czy pod jakąś bluzę założyć, jeżeli jest temperatura na minusie. Sweter, który widzicie, to jest nowość i to jest Shopping Center nine i to jest też taka marka polska, z którą dopiero zaczynamy się, że tak powiem, poznawać, ale obie zachwyciłyśmy się swetrami, które mają też naprawdę niezły skład. Wszystkie informacje, tak jak mówię, znajdziecie w opisie, jakieś dodatkowe, o których mogłam nie, o których mogłam nie wspomnieć. Ale jest to sweter, który jest absolutnie miły. Często pytacie, czy swetry gryzą i ja rozumiem, że jest to mm, tego rodzaju, no właśnie wada, która często dany sweter, który tak naprawdę może mieć genialny skład, może go eliminować. Ten sweter jest absolutnie przemiły. Jest w jednym rozmiarze, więc na przykład no, dla mnie jest mocno oversize'owy, ale ja kocham tego typu ubrania, szczególnie jeśli jeszcze ten rękaw jest taki szeroki. Uwielbiam. Fajny detal w postaci właśnie tego innego koloru, tego kobaltu, który przełamuje ten beż. No i połączyłam go, jak widzicie, ze spódniczką z by Design, która pojawiła się w pierwszej stylizacji, ale dla równowagi, żeby skoro tu jest dość dużo, na dole też pojawiło się trochę więcej, postawiłam na moje ukochane agi, ugi, czy też po prostu rodzaj um, butów, jakim jest emu, które, no właśnie, jedni kochają, inni nienawidzą. Ja zdecydowanie należę do tej pierwszej grupy, bo są to absolutnie najwygodniejsze buty, najcieplejsze, a uwierzcie, ja jestem ogromnym zmarzluchem, więc y, dla mnie to jest y, absolutnie rewolucja. Mam je już właśnie drugi rok. Wystarczy dobra impregnacja i myślę, że posłużą mi jeszcze lata, więc jest to inwestycja, w którą moim zdaniem właśnie, na którą warto postawić y, zimą szczególnie. No i tak, trochę bardziej wariacki styl, trochę bardziej przełamujący, ale może to też jest jakaś propozycja dla Was. Koniecznie dajcie znać, która stylizacja w dzisiejszym odcinku podobała Wam się najbardziej. Powiem Wam szczerze, że naprawdę o wiele bardziej wolę nagrywać z Mar, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś ten film okazał się być dla Was przydatny, albo po prostu miło spędziliście ze mną czas. Koniecznie zerknijcie do opisu, tak jak już kilkukrotnie w ciągu tego filmu powtarzałam, tam naprawdę znajdują się wszystkie istotne informacje. Pamiętajcie o naszym Instagramie, będzie nam miło, jak zasubskrybujecie. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie, już na pewno w duecie.